To już tysięczny dowód walki o czyste powietrze. Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej oddało do użytku kolejny węzeł.
Ze statystyk prowadzonych przez dział techniczny wyszło właśnie, że to jest ten tysięczny w obiekcie gminy Bytom, w Domu Kultury, tak? Także dużą przyjemnością zrealizowaliśmy ten projekt dla miasta.
Węzeł zlokalizowany w Młodzieżowym Domu Kultury nr 2, podobnie jak cała reszta, odpowiada za przekazywanie ciepła z wody krążącej w sieci do wody znajdującej się w instalacji grzewczej budynku. Skuteczność spółki potwierdzają nieustanne działania, za którymi stoją imponujące liczby.
Aktywnie pozyskujemy środki z Unii Europejskiej. Ostatnie 5 lat to prawie 100 milionów wydatkowane na inwestycje, a w ostatniej dekadzie to prawie 200 milionów na przyłączenia nowych odbiorców, modernizację naszych sieci cieplnych oraz przede wszystkim likwidację niskiej emisji.
Przedsiębiorstwo przyłączyło do sieci już blisko 40 tysięcy mieszkań w Bytomiu i Radzionkowie. Centralne ogrzewanie sprawdza się także w starych familokach.
Skala uzyskanego efektu jest nieprawdopodobna. To możemy sobie wyobrazić, że pewnego wieczoru pada śnieg, ciśnienie duże i kopci 100, 130 pieców, a nagle tego nie ma. No to jest różnica pod każdym względem i komfortu, ale też myślę zdrowia.
Kolejnym ważnym aspektem jest zmniejszenie emisji smogu.
Nie mam wątpliwości, że ciepło systemowe to najbardziej ekologiczne źródło ciepła i w tym kierunku idziemy. Pokazują to kwoty, ilości. Przypomnę, tysięczny węzeł to naprawdę robi wrażenie. Bytomski PEC jest liderem w Polsce, jeśli chodzi o tego typu przedsięwzięcia. No a my jako miasto staramy się jakby również w tym uczestniczyć.
Jeszcze w tym roku Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej planuje oddać kolejne 34 węzły cieplne w dwóch obsługiwanych miastach.